Tworzenie map i aplikacji w ArcGIS Online. Konto ArcGIS Online pozwala na tworzenie map i aplikacji internetowych korzystających z zasobów G I S dostępnych w internecie. Na stronie w w w kropka arcgis kropka com logujemy się do subskrypcji ArcGIS Online. W zasobach znajdują się dwa elementy. Jednym z nich jest usługa obiektów przedstawiająca lokalizację miast. Następnie utworzymy nową grupę użytkowników. Publikujący zasoby G I S może udostępniać mapy i aplikacje tylko wybranym grupom. Określamy nazwę grupy, opis, znaczniki oraz jej stan. Grupa może być prywatna, dostępna tylko dla zaproszonych użytkowników. Może to być grupa instytucji, do której należeć będą wszyscy użytkownicy w organizacji, lub grupa publiczna, dostępna dla wszystkich. Zapisujemy nową grupę i przechodzimy do widoku mapy. Interfejs posiada narzędzia do nawigacji, wyświetlania, przeszukiwania i analizy danych G I S. Powiększmy mapę do zasięgu województwa świętokrzyskiego. Następnie dodamy warstwę do mapy. Interfejs mapy pozwala na dodawanie zasobów G I S z internetu, z konta ArcGIS Online lub z lokalnego komputera. Dodajemy warstwę z miastami z konta ArcGIS Online. Mapę zapisujemy w zasobach subskrypcji ArcGIS Online. Dodajemy tytuł mapy, wprowadzamy znaczniki. Bez znaczników mapa nie zostanie zapisana. Wpisujemy podsumowanie i decydujemy, w którym folderze w zasobach ArcGIS Online mapa zostanie zapisana. Mapę udostępniamy dla członków grupy mapy, tej grupy, którą przed chwilą stworzyliśmy. Aktualizujemy uprawnienia dostępu do warstwy mapy. O tę aktualizację system poprosi nas automatycznie. Tworzymy aplikację mapową. Możemy wybrać jeden z kilkunastu szablonów, który najlepiej pasuje do przedstawianych danych lub zjawisk.
Dodajemy tytuł aplikacji mapowej i zapisujemy zmiany. Oprócz tworzenia aplikacji internetowej można udostępnić mapę w jeszcze jeden inny sposób. Można skopiować automatycznie generowany kod H T M L i osadzić mapę na swojej stronie internetowej. Aplikacja jest już zapisana. Przechodzimy do opublikowanych zasobów. Utworzona mapa i aplikacja znajdują się na liście opublikowanych zasobów. Porównajmy teraz funkcjonalność mapy oraz aplikacji internetowej. Mapa internetowa posiada standardowy interfejs z gotowymi do użycia narzędziami GIS. Na mapie możemy również skonfigurować okna podręczne. Przejdźmy teraz do aplikacji internetowej. Aplikacja internetowa posiada konfigurowalny szablon interfejsu oraz zestawu narzędzi. Korzysta ona z przygotowanej uprzednio mapy w ArcGIS Online.